Elo, elo, tutaj TomiLeo, witam Was bardzo serdecznie. Jako że pojawiła się wiosna, a lockdowny nie mają końca, mam dzisiaj dla Was bardzo fajną propozycję. Ta paczka, która znajduje się przy mnie, waży blisko 40 kg. Może nie jest to łatwe do noszenia na większe dystanse, ale też nie do tego służy. Jak myślicie, co jest w środku? Zadałem raz takie pytanie na Instagramie, wrzucając zdjęcie na relację i odpowiedzi były przeróżne. Kilka osób zapytało mnie, czy może buduję siłownię, robię atlas, czy bieżnię. Otóż nie, to nie jest to. W środku znajduje się airtrack. Myślę, że teraz będziecie w stanie to przeczytać, bo widać na opakowaniu. Air tumbling mat, czyli po prostu airtrack firmy Expondo. Ale żebyście wiedzieli, z czym mamy w ogóle do czynienia, wyobraźcie sobie, że w środku znajduje się airtrack o wielkości 6 metrów długości na 2 metry szerokości i 20 cm wysokości, a to wszystko znajduje się w tym pudełku, które ma niecałe 75 cm wysokości, ewentualnie szerokości, jakby patrzeć, żeby leżał, 35 wysokości i 35 głębokości. O, tak to nazwijmy. Brakowało mi nazwy. I tutaj znajduje się taka ogromna mata. I ja jestem pod wielkim wrażeniem, że taka wielka mata zmieściła się w tak małym pudełku. To jest wow, naprawdę. No i oczywiście było drugie opakowanie, gdzie znajduje się pompka w środku. No ale no pompka to pompka, tak? No, ma napompować, pompkę zostawiamy i zajmujemy się airtraczkiem. Wow! Ostatnio podjąłem współpracę z firmą Expondo. Zapytacie, co to za firma? Otóż to jest firma polsko-niemiecka, która ma swoje siedziby w Warszawie, Zielonej Górze i Berlinie. Posiadają swój sklep internetowy, w której oferują szeroką gamę produktów w czterech kategoriach: fitnessu, gastronomii, przemysłu i urody. No powiedzmy, że z tych wszystkich kategorii to fitness jest jednak tą dominującą kategorią, która mnie interesuje, ale przede wszystkim te produkty mają bardzo korzystną cenę i są tak naprawdę dla amatorów, entuzjastów, jak i również profesjonalistów w swojej dziedzinie. Wszystkie te produkty są dostępne online i mają, tak jak powiedziałem, korzystne ceny. Bardzo korzystne. A gdyby wszystkiego Wam było mało, to mam dla Was jeszcze kod rabatowy do użycia na stronie Expondo. Przy zamówieniu za minimum 1000 zł wartość Waszego zamówienia zostanie obniżona o 100 zł, używając kodu TOMILEO. Więc pamiętajcie o tym, kod jest ważny do 31 lipca tego roku. Myślę, że śmiało. A znajdziecie dużo rzeczy dla siebie. Jeżeli chcecie sprawdzić, co oferuje Expondo ze swojej serii fitnessowej, czyli z serii gymrex, wpadajcie na ich stronę, wszystko macie w opisie oczywiście, także zapraszam. A myślę, że teraz możemy spokojnie już przejść do recenzji i ogólnie sprawdzenia wszelkich aspektów tego sprzętu. Tak jak mówię, w środku <laughs> powinien znaleźć się airtrack o długości 6 metrów na 2 metry i 20 cm grubości. Oczywiście druga paczka pompka, tak jak wspomniałem. Także myślę, że możemy przejść powoli do rozpakowania, bo mówię, ja już nie mogę się doczekać, żeby wejść na niego, żeby skoczyć, zrobić pierwsze salto. Co do tej mniejszej paczuszki, no to wiecie, w środku jest pompka, która jest w kształcie granata. To chyba wam już coś mówi, co? Mi też. Ta instrukcja mówi krótko. Nie używaj tego produktu w wodzie. Dobra, nieważne, nie będziemy go używać w wodzie, będziemy dzisiaj skakać po prostu. Jestem delikatnie zaskoczony, ponieważ w środku, oprócz tego, że był airtrack, była instrukcja, był repair kit i tak dalej, to airtrack znajduje się w tak zwanym, no nie wiem, etui, pokrowcu, zwał jak zwał, ale wcześniej mi się to nie zdarzyło. Więc jest to ciekawe. Bardziej się zastanawiam nad tym, czy jeżeli użyję go, to z powrotem będę w ogóle go w stanie zapakować do tego pokrowca. No bo wiecie jak to jest, jak raz ktoś spakuje fabrycznie, to potem różnie to bywa. Podoba mi się ten niebieski kolor, zobaczymy na ile on będzie zajmował powierzchnię całego airtracka. Ale może być taki niebieski, mi się podoba. Bo wiecie, czym więcej białego, tym po prostu szybciej się to pobrudzi na ziemi, od stóp. Wygląda to trochę jak pas startowy. Jest szeroko, ale to dobrze. Dobra, przeciągnąłem już przewód, zaraz będziemy pompować, ale żeby napompować go dobrze, żeby to był też pewien rodzaj testu, sprawdzimy czas pompowania. Ile zajmuje napompowanie tego airtracka. Obstawiam 3-4 minuty, ale jak będzie, no to wiadomo, to się okaże. Sam jestem ciekaw. No dobra, stoper przygotowany. W takim razie idę odpalić, liczymy czas, zobaczymy. Czas mniej więcej 6 minut 50 sekund. Zajmuje to troszkę więcej, natomiast jeżeli już napompujecie, no to wiecie, potem już można skakać, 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 skakać. I jeżeli jest 30 stopni, to zapewne trzeba raz na jakieś pół godziny, godzinę dopompować troszeczkę. No bo w słońcu to jest naturalne, że po prostu powietrze schodzi.
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest git. Palcami sprawdzałem, jest git. <laughs> No to co, zdejmujemy buty, skarpetki, wchodzimy. Jest git. <laughs> Nie, prawda jest taka, że bardzo fajnie bije, a jednocześnie jak po nim chodzisz, to jest taki przyjemnie miękki. Nie umiem nazwać tego uczucia, po prostu chodźcie, wejdźcie. Shit. Jeżeli macie jakieś pytania a propos marki gymrex, a propos expondo, zadawajcie pytania w komentarzu, a w kolejnym filmie razem z tą matą, czyli już niedługo, odpowiem na te wszelkie pytania. Śmiało. Mogę ci zdjąć buciki? Ej, złaź!
What are you doing?
Dawno nie robiłem salt. I to widać. Myślę, że potrzebuję więcej praktyki, bo przez to, że tak naprawdę od początku roku, mówię tutaj od 1 stycznia, a nawet i połowę grudnia, prawie nie skakałem. Tyle co zrobiłem kilka salt na 5000 subskrypcji, tyle co zrobiłem jeden trening w Łodzi, ale no praktycznie od początku roku to jest zero, to jest nic, to jest leżing, smażing, <clears throat> ale kilka rzeczy wam jeszcze opowiem. No i na pewno w najbliższym czasie będzie praktyka, praktyka, praktyka.
A mimo krótkiego użytkowania tego sprzętu czuję, że to jest jednak dobry sprzęt, jednak wiadomo, potrzeba praktyki. A mam tu małą ściągę, żeby poszło szybciej, więc jeżeli chodzi o modele AirTracków, no to według tutaj instrukcji, którą posiadam, jest 9 modeli, które oferują po prostu różne wielkości, różne rozmiary. Tutaj akurat jeżeli chodzi o kolorystykę, to z tej serii jest to jedna barwa, czyli ta niebiesko-biała, ale widziałem też, że te mniejsze AirTracki potrafią być w kilku różnych kolorach. Zajrzyjcie do opisu, tam macie link do sprzętu i jednocześnie przypominam o możliwości użycia kodu rabatowego TOMILEO, gdzie przy zrobieniu zakupów za minimum 1000 zł wartość waszego zamówienia spada o stówkę. A co do pompowania, no to tak jak mówiłem, 3-4 minuty to było takie moje założenie totalnie w ciemno, no i wyszło troszeczkę więcej, ale no wiecie, to jest w końcu 2 metry szerokości, więc też troszeczkę tego powietrza trzeba wpompować, żeby rzeczywiście można było na tym skakać. Jeżeli chodzi o strukturę, powierzchnię zewnętrzną, to ma to właśnie takie fajne, malutkie kropeczki, wgłębienia, nie wiem jak to dokładnie nazwać, natomiast jest to technika drop stitch, coś takiego. Polega na tym, że takimi niteczkami łączy się dolną warstwę z górną warstwą, co skutkuje po prostu na lepszą wytrzymałość. Rzecz, która bardzo mnie zdziwiła, to właśnie ten pokrowiec, który znajdował się w kartonie i tak jak mówiłem, jeżeli fabryka spakuje, no to już ciężko będzie jednak zapakować to z powrotem i jakimś cudem mi się udało, chociaż nie powiem, że nie, już był problem, bo sznurki były za krótkie, żeby je związać, no ale tak jak mówię, to jest jednak fabryka. Jak fabryka spakuje, nie ma szans. Samo użytkowanie, chodzenie, skakanie naprawdę było ok i to, co mogę powiedzieć tak ogółem, to dobrze bije. A jeżeli macie jakieś pytania a propos samego AirTracka, to śmiało zadawajcie, bo będę tworzył kolejne filmy z tym AirTrackiem i nie tylko, więc jeżeli macie jakieś pytania a propos tego sprzętu, nie wiem, wielkości, modeli, skąd, gdzie, jak, no nie wiem. Jeżeli macie jakieś pytania, po prostu zadajcie w komentarzu, a w kolejnym filmie postaram się na te pytania odpowiedzieć. W takim razie zostawcie subskrypcję dla rozwoju tego kanału. W komentarzu dajcie znać, jak Wam się podobał ogólnie film i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.